Witajcie, ja jestem Doknes, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jesteśmy na mapce od widza, więc w tym momencie, słuchajcie, bo coś mówi, że ta mapa będzie epicka. Zostawcie łapkę w górę, ponieważ już widzę, że mój widz się naprawdę postarał. Zostawcie łapkę w górę w tym momencie, zostawcie łapkę w górę. Jeszcze trochę pożebram. Tu są moje piękne oczy, za nie też zostawcie łapkę w górę. <laughs> Dobra, już koniec. Ale łapkę musicie zostawić w górę, także... <laughs> Dobra, koniec hardcora, ja nie MWK. <laughs> Dobra, więc tak, mapę przygotował Redix 103. A, tutaj Redman Polska się reklamuje, skubaniec. Regulamin, nie cheatuj, chyba że na mapie jest bug, nie używaj modów. Okej, graj na CUDA, o, to idealnie, bo ja właśnie na CUDA Shaders jestem. Nie zmieniaj trybu gry z Adventure, chyba że spróbujesz z tabliczką Game Mode. Okej, czyli Game Mode 2. Guzik z tabliczką poziom gry. Aha, dobra, to było do tego. Więc tak, mamy tutaj 3, raz, dwa, dobra, nieważne. Tutaj coś jest. Mój PESEL, mój PESEL? Naprawdę się to nabrałeś. O co chodzi? Wcielasz się w profesora Markusa Hidelburg. Czekajcie. Hidelburgena, który jest Niemcem. Okej, więc witam was, ja jestem profesor Hindelburger. Dobra, jestem profesor Burger, okej? Epizod pierwszy, początek końca. Tak, nareszcie coś odkryłem. Człowiek bez Wi-Fi może przeżyć jedną godzinę. Aha! Aha! Jesteś naprawdę odkrywczym człowiekiem! Aha, to ja jestem odkrywczym człowiekiem. Aha, to są moje... Super, moje wdzianka, okej, już mi się podoba. Oczywiście to do mnie bardzo, bardzo pasuje. To jest głowa człowieka, która chyba no nie przeżyła z próby czasowej. Uwaga, do sali badań głównej 20, powtarzam, idź do sali badań, dobra. Znajdź klucz, easy. Aha, to już coś mam szukać, tak? Uj, a dobra, chyba mogę wełnę rozwalić, to co pamiętam. Nie, nie mogę? Ok, aha, bo to chyba... Dobra, to nie, to nie. Nie, no dobra, easy, no ale to w takim razie, jak to mogę zniszczyć, Game Mode 0, tak? To, dobra, no to Game Mode 0 powinien być, a nie Adventure, więc jest bug na mapie, jest bug na mapie, zostaw łapkę w górę. Sala badań, nieczynne do 2.1.2017, okej. Ej, ziomuś, tutaj nic nie znajdziesz. A, no, przecież wiem. <laughs> Co tu jest? Aha, dobra, tutaj nic.
Tutaj coś, aha, to jest taki bug ze światłem. Sala badań zbędnych, nieczynne do 2.1.2017. Plus 18, czyli nie dla Doknesa. Aha, dobra, no to okej, no to dobra, to idę dalej. O, sala badań paranormalnych. No Jezus Maria, ja się wystraszyłem. Co to jest? A, to jest jakiś eksperyment profesor Brown. Oto on, mroczny władca. Heidelburger. <laughs> Zamknij klapy, tak jest. Zamknij klapy i kliknij przycisk. Okej. Więc zamykam klapy. W ogóle sobie, bo ja mam chyba... No, dźwięki mam wyłączone, ale dobra tam. Miejmy nadzieję, że żadnych efektów dźwiękowych nie ma. W każdym razie, co teraz mam zrobić? Kliknij przycisk, kliknij przycisk. Gdzie jest przycisk? A, dobra, tu jest. Tam coś jest? Nie. O Jezu. Maszyna, skanowanie. Zakończone. Obiekt jest nieżywy w 50%. 50%? Czas, przywracanie życia profesor Brown. To nie było w planach. Maszyna, obiekt żywy w 75%. 100%. Aha. Urwało się. Hehe, powróciłem. <laughs> Wasze dusze. Słyszysz krzyki przez 5 sekund. Kliknij mnie, aby kontynuować. Okej, klikam. A. Kurde, no ja nie działa mi ten głos, ale co ja poradzę, no? Przepraszam was. A... Tak, halo? Halo, czy ja zostałem... Czy to w ogóle działa? Halo, halo, dlaczego to nie działa? Jest bug na mapie. A ja przepraszam was, musiałem sobie Aha, no ja, <laughs> no jasne, że im ma wpisanej komendy na teleport. No bo po co, nie? Więc zgaduję, że mamy iść tutaj. A, no to widzicie, no to zgadłem. Oczywiście jestem taki zgadulski chłopak, jak to się mówi. Dobra, nie mówi się, właśnie to wymyśliłem. Okej, co to by? Gdzie reszta? Gdzie mroczny władca? Gdzie maszyna? Uciekam stąd. Aha, bo to jest to samo pomieszczenie, tylko że bez maszyny stąd przyszedłem. Game Mode 0. Okej. Co tu jest? Co tu jest? Powinienem... Podpowiedź. Domyśl się. Co się mam domyślić? Domyśl... Ale fajna podpowiedź, autorze. Jesteś super. Dzięki za podpowiedź. Czemu ja tam nie mogę wejść? Halo, halo. Ja już się boję, że to jest kolejny bug na mapie. Więc ja to może po prostu zniszczę.
W tym momencie wam ja przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę oraz oczywiście nie pisali w komentarzach, jaka ta mapa jest zła, bo pewnie ja coś po prostu źle robię. W każdym razie, jeżeli robicie dla mnie mapy, no to określacie się jasno. Tutaj powinien zostać łódkę, powinienem tam posadzić, do niej wsiąść, ale niestety nie dostałem, bo komenda nie działa. Nie wyzywajcie autorów, jak to było ostatnio. Dobra, w ogóle bardzo ładna woda, to jakieś... A, to są te nowe bloki w Minecrafcie. No, ale fajne podpowiedzi masz! O Jezu, co się... <gasps> O luju, prawie zginąłem. Tam mogłem wypaść poza bedrock. Ty, o matko, ja, o matko, <laughs> nigdy nie byłem. Podpowiedź. Pomyśl, naprawdę? Auto to chyba taka trochę dziewczyna, takie, wiecie, domyśl się, ale... Nie, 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 wózek! Dobra. Już wiem, co ja zrobię. A po prostu tak, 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 okej, dobra. Teraz będzie git, myślę. Wszystko w jak najlepszym porządku. Nice. Dobra, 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 dobra. Nice, przeszedłem to. O, to jest fajna sprawa. Parkour na takim czymś może być całkiem ciekawy. Oj. W ogóle ładny jest też ten parkour, to znaczy te hoppery mi tutaj bardzo pasują. To jest jakiś unbelievable jump w ogóle, ale dobra. Aj, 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 aj. Mam nadzieję, że to jest jednak do przejścia. Jesteśmy na shifcie, na tym to nas oczywiście to nie bije, tak tylko, wiecie, Doknes, Minecraftowa Wikipedia, nie? Więc tylko tak chciałem to wspomnieć, żebyście od razu się czegoś nauczyli z tych moich odcinków. No kurczę, no muszę bawić się w jakim momencie skoczyć, jak to mnie bije, to... Czy ja skaczę wtedy wyżej, czy nie? Właśnie nie wiem, kiedy skakać. <gasps> Dobra, jest, nice, mamy to. Aha, fajne znaczki, nie wciskaj tego. No to ten, no w sumie ja nie chcę to wciskać. Wezmę sobie pochodnię, to będzie moja pochodnia, ponieważ nie mam rampka, sobie wezmę pochodnię dla towarzystwa. Op! Jezus Marias! Aha, możesz uciekać, ale nigdzie się nie schowasz. Najpierw zabij potwory, a potem kliknij przycisk. Aha, że co, że niby potwory, no dobra, ale ja nie wiem, jaki ja mam tryb ustawiony, no peaceful, no trochę, dobra, dam sobie easy w takim razie. Okej. A, bo ja mam, dobra, to sobie nie będę w sumie tego ubranka zmieniał. Tutaj żadnych potworów nie ma, nie chcę się rozczarować autorze, ale okej. Aha, dobra, zabiłem potwory, więc bardzo fajnie, jesteśmy dalej. Oczywiście bardzo super. Za zgładzenie mojego oddziału zostaniesz uwięziony na 2016 lat. Prowadź i pchaj wagonik tak, aby jechał do płytki naciskowej. Okej, to znowu zagadka z wagonikiem. Tylko jak ja to mam zrobić? Nie skacz, bo zbugujesz mapę. Aha. Okej. Jak ja ten wagonik mam tam doprowadzić?
A. Aha. Aha, ja nie wiem, co tu się dzieje. Halo, weź mi ktoś to wytłumacz. Tu jest węgiel. Tutaj pewnie będzie klasyczne find the button, z tego co widzę. Przycisk będzie gdzieś tutaj zapewne. Nie, jednak nie. Ale co tu się, to ja nawet nie wiem, nie? Tutaj nic nie ma. W sumie to mi wygląda na parkour, wiecie, ale do czego parkour? Czy to gdzieś nie będzie przypadkiem na suficie ten przycisk? To by w sumie miało sens, to by miało sens i to by było całkiem chytre w sumie. O, tutaj też nic nie ma. A to już chyba sprawdzałem, na pewno wszędzie. Coś mi się jak wydaje. Na suficie nigdzie nie ma przycisku. Okej. Okej. W ogóle nie wiem, czy ja mam przycisku szukać, ale... Co to jest w ogóle? Fabuła, dobra, ale fabuły teraz nie potrzebuję. Wezmę sobie może jednak ten... Dobra, wezmę ten węgiel. No i nic się nie stało, więc to chyba nie o to chodziło. Tędy sobie przejdę. Nie. Nie, nie, nie. Czy może pod tym będzie przycisk, czy nie? No kurczę, no jestem wielce zakłopotany, szczerze mówiąc. A... Czekajcie, dla ciekawości. Nie no dobra, sorry, że niszczę mapę, no już odbudowywuję. Spoko, loko, nikt nic nie widział, tak, ja mam czujne oko. Tam też chyba nie ma przycisku, coś tak widzę. Tutaj też nie. Okej. Okej. Robi się bardzo nieciekawie, słuchajcie, bo naprawdę nie wiem do cholery, co ja mam zrobić, więc sobie może wezmę po prostu game moda. Zrobimy tak, że wyjdziemy stąd. Poobserwujemy sobie ten przy... Aha! Ja już rozumiem, o co tu chodzi, autorze. Już rozumiem. Tylko ty się nie określiłeś jasno co do tego. Omg, wiecie, co trzeba zrobić? To się skapnął i teraz napiszę, ja się skapnąłem. A kto nie, no to trudno, to jest taki jak ja, no. Czyli jest chyba w mniejszości, zgaduję. Trzeba zrobić crafting table, już wiem, po co nam jest ten węgiel, bo potrzebuję po prostu zrobić sobie narzędzia, które posłużą nam do wykopania tego obsydianu, więc tak, Tutaj będzie crafting. Dobra, kopiemy dalej. Słuchajcie, dzisiaj wam opowiem, dzisiaj sobie pobrałem Minecraft Windows 10 Edition, bo nie wiem, czy wiecie, ale kupując normalnego Minecrafta, otrzymujecie także dostęp do Minecrafta Windows 10 Edition za darmo i nie musicie go kupywać oddzielnie. Dlatego też, bo właśnie sobie wczoraj pisałem z dealerem i on powiedział, no wiesz co stary, bo ty sobie tak możesz zrobić, nie, no bo ja sobie gram i jest bardzo fajnie, no to ja, no to okej, no to ja sobie pobiorę, nie, no i sobie pobrałem, i sobie pograłem i w sumie nawet fajnie było. Taka ciekawostka, w Minecraft Windows 10 Edition Nie jest takie samo jak zwykły Minecraft, to znaczy jest okrojone z wielu rzeczy, ale także no, nie jest nie tyle wzbogacone, co ulepszone pod pewnymi względami. Ma bardzo fajną mechanikę wspólnego grania na przykład. Dobra, to muszę na kilofik kamienny. I właśnie dzisiaj sobie z dealerem to testowaliśmy i w sumie nawet fajnie się grało. Woda wygląda tak trochę inaczej, jest taka bardziej niebieska. W zasadzie zanim mogą grać, to są przez Xboxa, tak jakby to się nazywał kiedyś chyba Windows Live, czy Microsoft Live. Teraz to zmienili po prostu na Xboxa, bo wiecie, no chcą, by Xbox był kojarzony właśnie z gamingiem. No i w sumie fajnie to wszystko działa, aż sam byłem w sumie w szoku, że się nie zawiodłem. No okej. Tutaj mam sobie żelazny kilof. I teraz pytanie. Skoro tutaj mam żelazny kilof, to czy autor przypadkiem sobie nie zapomniał, że z żelaznego nie można zrobić diament, znaczy nie można zniszczyć tego? Nie wiem, ale zaraz to odkryjemy. Poniszczę może to. Tutaj w sumie chyba nic już nie... No nie no, już nie ma szans w zasadzie. Ale co, no co, no. Ja nie zniszczę tego tamtym kilofem. Może tutaj gdzieś będzie to skryte. Jak nie, to będzie mi smutno w sumie, że znowu mapa nie działa. Mam nadzieję, że nie mam tego Aha. Dobra, nie będę całej podłogi rozkopywał, wiecie, bo no już bez przesady, szanujmy się. Mapa znowu jest... Ty, o Boże. Co, o Boże? Co, o Boże, bo nie kapuję w ogóle, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Halo, wytłumacz mi to ktoś. Czyżbym przeszedł mapę? Czyżby to była mapa znowu podzielona na kilka partów? Ajajajajaj, dobra, to słuchajcie, to dla podsumowania. Tutaj był spawn, żeby nie było pytań. Tutaj rozumiem, że miał być taki cliffhanger. W sumie trochę mało zrozumiałem z tej mapy, jak mam być szczery. No i to jest na tyle, słuchajcie, w tej mapie. Pamiętajcie, żebyście mi nie wysyłali mapek podzielonych na party, bo raczej nie będę kręcił ich partami. Chciałem po prostu zrobić to, wiecie, no raz, a porządnie. Dzięki wielkie za obejrzenie filmu do końca. Mapa była, no nawet, no tak w sumie nie zrozumiałem jej za bardzo, ale była trochę mocno zbagowana i zapewne autorowi to co nieco nie wyszło. Ale dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu do końca. Dobijmy ile? 4000 łapek w górę dla autora. Mam nadzieję, że nam się uda. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu do końca jeszcze raz. Trzymajcie się, dajcie suba, no i cześć!